Barszcz to pierdoliłeś chyba, no?
Raczej.
No jak?
Nie no, ba Barszczyk musi być, jakbyście widzieli, jak Krzysiu klaskał rączkami, jak barszczyk do siebie.
Pier... No. Ej, dobra. Dajmy sobie, no, <laughs> wszystkie C S-y heala. Dajcie sobie te czafy tu wysoko. Kurwa, dwa sześć zero, dwa siedem siedem po tym, nie? Z tym ubotem. Jaro na lewo, nie?
Da.
I ty kamienie. <laughs> O, ale ty! Dobry.
dziewięćset siedem?
Jaro, ale masz golda, nie? dziewięćset siedem No i git.
No raczej.
Ale ogólnie to jest...
Ej, Jaro, nie szukasz klanu, bo... bo w sumie byśmy cię mogli przygarnąć do akademii.
Eee, nie.
Trzecia akademia czeka.
A, na pewno?
Na pewno.
No szkoda, szkoda. Brakuje takich jak ty.
A chcesz kupić Chieftaina?
Ej, nie zajmują tego, zróbcie przestrzał wody, zróbcie przestrzał wody!
Przestrzał, no, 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 przestrzał, ej!
Możemy ten mecz nawet
Ej, weźmy, zapuszczujmy wodę, Imo! Weźcie, zagrajcie, zagrajcie wodę.
Nie wszyscy, nie wszyscy!
Nie wszyscy, ale zagrajcie wodę!
Ja
Dwa chiefy w kamienie, halo, goście.
Ale Gaspanczo, kupujemy.
Ale gdzie ty mi... Nie, do ignorów się wpierdalam, nie?
Musimy zjechać, musimy zjechać tymi C S-ami, kurwa, a ci wy kamienie, no nice!
Zajebisty jesteś, naprawdę.
Puszczacie pozycję.
Ej, bo... Dobra, biję.
Dobije ktoś tego jednego tam? Na tej wodzie?
Bo...
tysiąc osiemset dwadzieścia C S M?
Chodź, chodź Fapek, chodź Fapek.
Dobra, ja muszę...
dziewięćset?
Zamienić mnie, bo ja mnie biję E B R z wody.
Jedziemy z Fapkiem. Ale ktoś jeszcze musiał dojechać, kurwa mać.
Nie, do, nie, nie podobijamy.
Git, dobra, teraz... No, no, no my Fapek teraz mamy snajper.
Czekaj, bo C S, dwa C S tu są, znaczy jeden.
No dobra, no to stój tak, żeby bez spota.
Nie.
Ej, chiefy dojeżdżają na mida, będą chcieli coś zwierzęta repuszować.
Mamy crossa.
No ale ten E B R mnie skończy, ja nie mogę, sorry.
Fapek bić musimy w to.
Musi sensor kumczy i crossy z heala.
Jakieś met na po tego Ebra?
Możemy też to teraz zapuszować, przecież oni całość nie mają. Jak się wpierdolimy w to i przepuszujemy K jeden, no to jest git.
No się zgitnie, no już jest git, no.
To puszujemy.
To może ja pójdę po Ebra, co? Wojtuś?
A my się farmimy, wiesz?
A nalot rzuciłeś?
Ja, ja pojadę po Ebra, Wojtuś, ja po Ebra pojadę.
No dobra, dobra, to dawaj. Ja pojadę.
Uważaj, bo jakie farmy.
Dasz radę? Pojadę z tobą, najwyżej ja trochę zbiorę też.
C S na wyspie.
No to są retardy.
Stój, ale ja pojadę i weź sobie zrobimy tego Ebra.
No.
Wilku, spokojnie, ale dzięki, że mogę wjechać na
Na wyspie macie jeszcze C B, C S.
Spoko.
Wiemy, wiemy, Jaro.
Patrzcie, jak to, jakie to są małpy. Ich chieftain jedzie objazdówka, no. To jest nierealne, z kim my gramy.
Tempo, nie?
No,
Kurwa, klaki, mam
osiemdziesiąt siedem.
Dobra, to skaczę, bo to zrobię jak tym.
Julian, nie dość, nie dość prawego na
Bo się za mnie, bo lagi.
Czyli co?
To jest...
Lagi ma.
Julian ma lagi, musisz go wymienić.
Dobra.
Ej, ko-
Ale patrzcie, jak Jaro ładnie to bronił, nie?
Chcesz zabrać od tego chiefa?
Lagi.
Pierdolę, ja skaczę.
Ale ja wiem, ale nie mogę nic zrobić, zamknięty jestem. No wygramy to już przecież.
Ja pierdolę.
Już wygrany, już mam.
Ty, padłem i już git, jest osiemdziesiąt pingu, nie?
Miałem dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przez chwilę.
Ale Jaro podobało mi się twój kamień, sobie stanąłeś i krosowałeś.
Ja dostałem znowu nalot, nie?
Ale, ale zjebaliście to ogólnie znowuż.
Ja mam tyle samo damage'a
Znaczy, byłoby git, gdyby nie to, że czapy, znaczy czapy tam podjechały, tam chyba kurwa z dwa się zatrzymały.
Ja tylko sam, ja sam tam podjechałem i się zdziwiłem, dlaczego sam jestem.
No ja zaraz za tą, no. Ale wolno, wolno.
Powinniśmy mieć trzy...
Chiefami nie powinniście się obracać.
Tu-
Ale nie, bo to było git.
Znaczy ja się nie obracałem, tylko słabego respa miałem.
czapy,
Znaczy ja się cofnąłem tym chiefem. I...
No ty żeś zajebiście zagrał, kurwa, wypchałeś mnie pod sześć medów, kurwa, jak pierdolę.
Niepotrzebnie było, bo mieliśmy pięć czołgów, które ogarniały wodę, C S M się zjechali.
Chciałem wziąć,
A czapy trzymały sobie, git był. Znaczy gdyby nie to, no.
Ciśnienie mi podniosły.
Tej wody, nie? Ale jakby się podzielił ten damage.
Ale przynajmniej, przynajmniej zamiast brałeś damage, nie? dwa tysiące to już inny, inny.
To jest tego typu, że wy się nie potraficie dogadać, że tutaj jadą tutaj, tylko jedziecie kurwa stadem w jedno.
O, Nie. Po prostu to wynika z tego, że ci gracze nie wiedzą, że chiefy
Ej, dobra, Jaro, muszę cię zmienić.
C S to mogę nawet tu wjechać.
Nie no, musicie wypchnąć, żeby nas
Nie. Musimy, musimy we trzech górą, bo ich spotną.
No, bo nas spotną i jest.
No dobra, to w trzy górę walimy na ci- cipę.
Tutaj C S M podjeżdżasz tylko po to, żeby ich Ebr nie wiedział, o- nie zajął od razu do końca jeden dwa.
No spota musisz dostać po prostu.
Jak będą mądrzy, to się domyślą, że wypychamy ich.
Albo mądrzy.
Mądrzy.
Są co Kamon zmienił.
No.
Kamo ja zmieniam, rotuję,
Ale nic nie będą wiedzieli, bo tu mamy C S-a, nie? C S jest tak samo szybko jak Ebr tą prawie.
Jak nie będą tacy
Dawaj, Saszka.
Do prawej.
Zaczniemy grać na C S chyba pod spota, Rafał, nie?
Jeszcze
No tak.
Za
Po co
Dobra, tu nic nie ma. Są rozjebani.
No i poszłem prawą stronę, wszyscy tam.
ja jestem na bazie. Arta, Arta!
Arta!
A ty łapcie, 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 łapcie! Złapiecie?
Ja mu dałem.
One shot, one shot, one shot.
Dobra, gramy, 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 gramy.
Ja się spotem.
Arta, Artą? A nie, nie mamy arty. Fuck. Myślałem, że Indarczy rozstawia, to by trzy były.
No i tak zginie przy tym puszu. No.
Weź już sobie cofnij, cofnijcie tymi ebrami, rozciągnijcie sobie tą ebolą już tą, nie?
No,
Powoli. Ja mam naloty.
To weź.
Ale zdążę puścić.
Ci- Chiefy w te kamienie muszą grać, nie?
Sify w kamyczki.
A wpierdalać się na zerówkę, czy jak?
Poczekajmy medami, czekajcie, teraz tak, spokojnie, bo oni nic nie wiedzą. Medami poczekajmy.
A chiefy mają tam, go.
Dobra, nie, no, ale nasze czafy jeszcze muszą być.
Pierdolisz.
Przecież.
Dobra, okej.
To nie wiedzą, idziecie, to ten, to już dawno widzieli.
Jedź Julian pierwszy, ja mam naloty Google.
Tego w ruchu
Oni wiedzą, że puszujemy kumczy miałem spota.
A,
Kumczy
No dobra, dobra, git, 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 gramy.
K T H możesz tutaj grać save, nie?
A,
Wajdź artę.
No. Dobrze. Krótko.
Ebr.
Rajd na
ucieka. No wywalone w tego Ebra. Tylko że nam trzy kapy nie zrobi.
No, e, będziemy ogarniali sobie C S-kiem plus nasze arty, nie? Y, plus nasze ebry.
Ja pojadę po tego Ebra, ja pojadę po tego Ebra, chillujcie bombę z nim. Jadę po niego.
Batik, Maku, tu się już rozstawcie z sensorem, nie musicie.
Ale musisz pojechać ze mną jednym, bo on ma H P full.
Tu się rozstawcie. Ale z Pabuksem z Julianem porobimy czafa.
Nie.
Co jest apek? Kurwa, dzięki.
No mogę ci pomóc, no.
Ja dam w tego za pięć sekund.
Pabu, porobimy Pabuks, nie? Musimy.
No to to powinniśmy.
Dałem, porobisz go już, nie?
Musisz dać, bo ja Nice.
Kończę.
Ja zapamiętam.
Tak.
Zrób slita, zrób slita.
A jakbym z K T H M po C S
Ej, może wiedź po niego, co? Daj mu traka i go objedziesz. Ja go będę
No nie porobię go bez zemsty zjebany.
Kurwa, w krzaku stoi.
No dobra, jesteś rozjebany.
Ej, pomóc ci?
On K D, on K D,
Rafał?
Tak.
Jadę.
Chief jedzie.
Kurwa, nie mogę
K T H M ucieka. Uciekaj.
Nice, nice, nice. Sobie
Ja, sobie kiep, ja, ja kiepek czekam na ciebie, nie mam
Porobicie to tymi ebrami? Tu porobicie.
A.
No to git, dobra, dobra. Weźcie teraz, imo czafami jak nie macie bicia, możecie sobie teraz tutaj już coś porozciągać, nie?
Chief na gąsce.
I teraz możemy bazę ebrami,
Batik, ty, Batik też możesz cofnąć, Batik możesz cofnąć, cofnąć, teraz wycinujmy bombę.
No.
Możecie sobie ebrami do końca to zagrać, tymi medami dacie radę rotnąć.
No, to musi- To powinniśmy odbijać teraz.
No tak, tak, już spokojnie.
Chodźcie w trze trzy ebra na tego chiefa.
Możemy w trzech wjechać. To tylko musi ktoś zebrać Gaspanczo na przykład.
Nie, Rafałek przyjmie.
Dam mu pestkę, czekajcie, dam, dam mu pestkę.
A nie, dwóch jest, to nie, nie pchaj się.
Dobra.
Ja?
Nie, nie wiesz,
Tylko zajmij za torami i crossy rób.
No ja jadę za torami na tą pułę, jadę na pułę.
Ja
Maku, a może ty im pomożesz? O, Mhm, dobra.
No właśnie jadę. No to zebrałem jak debil.
No git, git, git.
Spota mam.
Ale ten street ich to taki street dusiciel, nie?
Jaju.
No,
Nie pal się.
Tak upośledzony.
Ej, oni na midzie stoją?
Zawiedzcie chiefami po prostu te chiefy, tylko macie H P.
Oni na midzie stoją tutaj, patrzcie.
Ej, Paweł
Z bazy.
Medami grajmy, medami.
z sensorem wjechać w tego chiefa?
Paweł, sensor możecie wjechać i git.
Musicie wjechać tego chiefa, póki my je
No gramy, gramy, jedzie sensor.
Blinda mi daje, no!
No, ja kupię na konto, widać.
No Rafał w koparce, ewidentnie, nie?
No.
Ja poda.
O, dopiero mamy więcej H P, nie?
Dobra, tam jeszcze chief jest.
Serio?
Płyna.
No.
Mów, że kończysz.
Oj, mają przewagę na bazie chyba. Czy nie?
Nie, już tysiąc, dobra, pięćset tam plus mamy.
No, do, weź zabij tego.
Oni mają na plucie poważnie?
Ja pierdolę.
Znaczy nie, już jesteśmy, jesteśmy na plusie, nie?
Pięć koła przewagi prawie już sześć.
Aha.
Aha.
Dobra.
Ja w szoku jestem, że oni byli na plucie jeszcze.
Ale było sześć jeden, oni jeszcze mieli więcej H P, tam ponad dwa tysiące.
Ja myślałem, że go jeszcze zabiję i chuj.
No, no jak masz takie crossy, kurwa i lufy, to nie masz
Niesamowicie, niesamowicie słabo to obstawili.
Ale i, i, i tak ja padnę do zero tam, nie?
Niesamowicie dobre.
No, no jeden człowiek zawsze padnie, no.
Julian-
Dwa przeważnie zawsze padają.
Ja prawie padłem, ale to...
Oni to tak obstawili, że ja wjechałem idem, a to gościu bez żadnej osłony go całego zjadłem.
No właśnie ten mid jest git, bo albo się w niego wlewają, tracą lufy kompletnie, jeszcze chiefa to na pule mają.
No. <laughs> Tam nawet nie ruszałem, sprułem cały czas do
Pa, pa, pa. No oczywiście przebije sobie.
Znaczy, ja im opowie... Tu nawet możemy grać dwa C S ewentualnie. Bo jak tu nie dajemy nic, Wojtek, to oni Ebron grając tutaj, pierwsze tempo jedzie sobie tutaj i już
Niebieski.
No, można zagrać, wiesz, Zamiast trzech ebrów można grać dwa i tu dwa C S-y wtedy.
wiedzą, że puszujemy to.
Nie wiem, czy trzy są aż tak potrzebne.
No. Nie no, są, są potrzebne im.
Nie wiem, kurwa.
Są potrzebne, bo jak oni zagrają trzy na tej samej flance, a niektórzy tak grają, no to oni cię wypchną i...
Znaczy, pięć medów starcza na to, żeby puszować, nie? Ten dziewięćset
Nie, bo... No właśnie nie, bo dwie ci zabijemy.
No ale, no nie wiem, no to z czego ty chcesz tego C S-a? Z czafa? Nie.
Ale co ty pierdolisz w tym momencie?
Ale co ty pierdolisz jedno po
Mówisz, że dwa C S
No ty nie umiesz liczyć, kurwa. Jesteś zajebany.
No Ile gra... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mieliśmy sześć.